Przez 15 lat byłam przedsiębiorcą, a od roku zajmuję się polityką. To może za dużo powiedziane, ale politykuję. Chciałam podzielić się z Wami swoimi spostrzeżeniami na temat sytuacji Polski. Spostrzeżeniami, których nie byłam zdolna uchwycić, kiedy to tylko okazyjnie z czymś się zapoznałam, z jakimiś wiadomościami i mimo że całkiem nieźle znałam historię, mój tata jest historykiem, sama historię powiedzmy, nie wiem, zdawałam na rozszerzeniu, czy na studiach tej historii było sporo, czy to na administracji, czy to na prawie, to tych rzeczy, którymi się z Wami dzisiaj podzielę, nie miałam o nich pojęcia, o nich dowiedziałam się nie tylko z książek, ale także z autentycznych relacji osób, którymi się teraz otaczam, które czasami dzwonią, opowiadają różnego rodzaju historie, a na to <laughs> politykowanie poświęcam około 7-8 godzin dziennie, czyli myślę, że taki etat mniemam, że ta wiedza będzie dla Was cennym podsumowaniem. Powiedzmy sobie, że to będzie część pierwsza, bo tych materiałów będzie kilka i w dzisiejszej pierwszej części wymienię wrogów wewnętrznych i zewnętrznych Polski, dosłownie wrogów, czyli osób, które mają interes przeciwstawny, odmienny, niżeli my, Polacy, tak żeby nam było dobrze, które po prostu dbają o swój własny interes. Ja na potrzeby tego wykładziku określę ich wrogami. Mentzen, Braun, Jakubiak, a może Nawrocki. Spieramy się często jako Polacy, nie rozumiejąc po prostu pewnych kwestii i mechanizmów, zatem dobra, siadamy i już adrem. Bolszewia, czy też tak zwana Kiszczakowszczyzna. Chodzi o ludzi, którzy po II wojnie światowej przejęli tutaj władzę, o ich potomków, o ich wnuków, którzy w dobie przesilenia, my myślimy, że komunizm upadł i nagle przyszedł ktoś nowy i rozpoczął się nowy początek Polski. Nic bardziej mylnego. Między 80 a 89 rokiem wykształcili oni tysiące ludzi i przygotowali do tego, żeby ci sprawowali władzę w spółkach Skarbu Państwa, w administracji, w urzędach. Dzisiaj te osoby obserwujemy w polityce. Nie jest to dzisiaj przedmiotem wykładu, co, kto i jak, bo tych materiałów jest bardzo dużo, więc zachęcam Was po prostu do indywidualnej eksploracji i będziecie naprawdę zdziwieni. Oprócz tego, że to są osoby u władzy, w firmach, ale także osoby z kapitałem, którym pozwolono się w tym nowym systemie wzbogacić. Są to także aktorzy, celebryci i naprawdę będziecie w szoku, dziennikarze, ilu ich jest. Oni tu po prostu dbają o swój własny interes, własne tyłki i własny dobrobyt.
Powtórę, wewnątrz mamy piątą kolumnę banderowską. Od 1945 roku po akcji Wisła do Polski trafiło 130, między 120 a 130 tysięcy Ukraińców. Ale to nie wszystko. Oni tutaj ciągle swoje wpływy poszerzają. Nie dość powiedzieć, że Michał Sołowow, najbogatszy Polak, jest Ukraińcem, którzy budują tutaj swoje lobby, wpływają na władzę i również będziecie zdziwieni, ilu ich jest i nie mają oni chrześcijańskiej, nie są chrześcijanami, nie są protestantami, nic bardziej mylnego, są to po prostu chazarscy Żydzi na czele naszych aktualnie mamy generała Bodnara, generała ministra sprawiedliwości. Kiedy się zaczniecie temu przyglądać, będziecie naprawdę w szoku. No i oczywiście afera podkarpacka. Grzegorz Braun zwykł mówić, że rządzą nami mafie, służby, loża, więc jeszcze zatrzymajmy się chwilę przy tych służbach. W Polsce są służby trzyliterowe, tak mieliśmy WSI, które w straszny sposób zostało rozwiązane, ujawniono naszych polskich agentów za granicą, zrobił to Macierewicz, coś strasznego, ale to też zachęcam Was do lektury. Mamy ABW, Szanowni Państwo, ale cóż z tego, że w tych służbach, nawet jeżeli są patrioci, nie mogą oni działać. Powiem, wystarczy, że zetkną się ze służbami jakiegoś Mossadu, agentami niemieckimi czy rosyjskimi, ci pomachają, oczy, no dobra, nie dotyczy to rosyjskich, niemieckiego czy też izraelskiego wywiadu i ci muszą odpuścić. I tak oto mogą ci ludzie przejmować nasz know-how, okradać, rozbrajać nasze polskie firmy. No i oczywiście ostatnie loże. Nie wiem, dlaczego niektórzy twierdzą, że masoneria to jest jakaś teoria spiskowa. Tymczasem oni mają swoich klubów więcej niż my mamy jakichś klubów partyjnych i kół. Jest kilka różnych lóż, różne mają swoje cele. Generalnie działalność loży jest zawsze przeciwstawna do działalności Kościoła katolickiego w szczególności. Na przykład Loża Wielki Wschód <laughs> Polski. Ostatnio widziałam jej reklamę tutaj na TikToku. No oni promują cały ekologizm. Jest loża, do której chyba należy Steczkowska, bo oni się nie ujawniają, ale mniemam. Są takie loże kobiece, loża Gaja, propagująca feminizm, kult Matki Ziemi, powrót do pogańskich wierzeń. Między innymi oczywiście. To jest w ogóle ciekawy temat. Tutaj pan Krajski dużo na ten temat pisze. Zresztą możecie sobie wyklikać, sprawdzić, kto nie wierzy, że to prawda. Czy to wróg? Oni po prostu realizują swoje wspólne interesy. I ten interes jest przeciwstawny nam, ponieważ żeby Polska była państwem suwerennym, samodzielnym, mogła się bogacić, musi być państwem suwerennym. Żeby utrzymać suwerenność, to musi utrzymać swoją wspólnotowość i tożsamość, a te działania wymierzone są i w naszą wspólnotowość, i w naszą tożsamość.
Były mafie, były służby, były loże, nie było jeszcze sekt, takich jak na przykład talmudystyczna sekta Chabad Lubawicz, ale ogólnie warto sprawdzić, zobaczyć i pojąć, że interes <clears throat> obywateli Izraela, nie no, już często obywateli Polski, tych obywatelstw nadaliśmy bardzo dużo, bo Żydów bardzo dużo przyjechało z Ukrainy w niekontrolowany sposób i to chazarskich Żydów. Ich interes jest po prostu sprzeczny z interesem Polaków, tak? My mamy tu swoje kamienice, oni by chcieli, żeby to były ich kamienice. My mamy swoją naukę historii, oni by chcieli, żebyśmy uczyli tak, jak im zależy. My nie mordowaliśmy ich w Jedwabnem, oni chcą, żeby cały świat myślał, że Polacy mordowali ich w Jedwabnem. Oni chcieliby, żeby eksterytorialnym terytorium było Oświęcimie, więc po prostu ich interes jest przeciwstawny i skutecznie o niego zabiegają, skutecznie działają w porozumieniu razem we wspólnocie, więc mają owoce swojej pracy. Tymczasem co robią Polacy wewnętrznie? No czasem próbują coś zrobić, ale wiemy, że jedna partia po drugiej została rozbrojona, zniszczona zazwyczaj wewnętrznie, czyli umieszcza się jakichś agentów, którzy przejmują władzę, wynoszą informacje, doprowadza się do kłótni, kompromituje się liderów. Takie partie, które <laughs> były i już ich nie ma, to LPR, Samoobrona, Unia Polityki Realnej. Zresztą wszystkie te teraz wspierają pana Grzegorza Brauna. Ci działacze, którzy działali w tych niezależnych partiach. PJJ, który się nie zarejestrował, <laughs> prawda? Z jakichś dziwnych przyczyn. No i teraz ewidentnie przejmowana wrogo Konfederacja. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Mam nadzieję, że nie zdążą nas skłócić, że my tu się tak bardzo znielubimy, zanim zdążymy dojść, jaka jest prawda, jakie są fakty. Nie dajmy się sobą sterować. Więc jest to jedna rzecz, a druga, że obrzydzono nam politykę, nie chcemy, nie czuliśmy, że musimy się angażować. Mieliśmy przez lata jakiś taki względny dobrobyt, zajmowaliśmy się sobą, nie interesowaliśmy się światem i nie rozumieliśmy nawet, dlaczego trzeba to robić, dlaczego to takie ważne. Moje pokolenie, to ja mówię do siebie sama, że nie zawsze dostatecznie dbało o utrzymanie tożsamości, kultury, wiary, ale mam nadzieję, że no, to teraz mamy taki zimny prysznic i do tego masowo zbiorowo wrócimy. To tyle o sytuacji wewnętrznej. Zewnętrznie mamy Eurokołchoz, którego interesy są sprzeczne z Polską. Im Polska słabsza, tym Niemcy i nasi w ogóle sąsiedzi szczęśliwsi. Zawsze tak było, jest i na pewno będzie. Musimy sobie po prostu przyjąć te fakty na klatę i zdać sobie z tego sprawę, że to jest projekt czwartej Rzeszy, który służy realizacji interesu niemieckiego, bowiem najwięcej do powiedzenia ma ten, kto ma największą liczbę głosów. Największą liczbę głosów ma ten, kto ma najwięcej obywateli, a już Niemcy dbają o to, żeby mieć jak najwięcej obywateli, mimo że ich obywatele są atakowani nożami, że jest destabilizacja powoli w kraju i niezadowolenie, to oni i tak mają projekt przyjęcia 500 000 uchodźców rocznie.
Interes amerykański jest także sprzeczny z interesem polskim, rozumianym na przykład jako budowa Unii Międzymorza. Więc oni super fajnie mieć tutaj, prawda, takiego sojusznika lokaja na usługach, ale jeszcze w zamian musieliśmy dać się skolonizować, bo z jednej strony jesteśmy skolonizowani przez Niemcy, a z drugiej przez Amerykę. I na zmianę PiS i PO raz jedni dadzą Amerykanom, a drudzy dadzą Niemcom za 5 lat, czy tam za 4. No i mamy oczywiście Rosję, która kiedy my będziemy słabi, na pewno wykorzysta tę sytuację. Więc nie kłóćmy się, tylko razem do pracy i nie dajmy się po prostu jako ludzie poróżnić. Mamy wspólny cel, różne drogi, trzeba być uczciwym, honorowym, słowa dotrzymywać i się wspierać.